Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Barti, a to jest już trzeci odcinek z porad do Unity 3D. Dzisiaj wam pokażę, jak stworzyć takie już zaawansowane bardziej menu główne i menu pauzy. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak właśnie stworzyć główne menu, a w następnym do tego menu pauzy. No, ja tu już tutaj to już ćwiczyłem sobie i efekt wygląda mniej więcej tak. Głównie to tam w tle tam dajecie co chcecie, ja tam mam zwykłe niebieskie tło i tu macie dodatki. Tutaj musicie dać, no, ale za chwilę wam wyjaśnię, o co mi chodzi. Tu macie gra i nowa gra. No i przenosi was do gry. I tak będzie wyglądać menu pauzy. Znaczy jeszcze ono nie jest dokończone, bo nie ma obrazu ani dźwięku, więc w następnym odcinku już będzie i wam dam ten skrypt. No, więc ja to sobie pousuwam tutaj wszystko. Teraz mógłbym... Teraz wam pokażę po prostu, jak to zrobić. Czyli dodajemy nowy Game Object, nazywamy go jak tam chcemy. Ja go nazwę menu. Dajemy go do kamery. Przypisujemy do niego skrypt, który będzie w paczce, czyli menu. I tu macie tam GUI skiny, musicie to poprzydzielać. Tu macie folder, wam też dam. Tam tutaj jest skin graj, skin wyjdź i skin dodatki. W kliku dodajecie w tym właśnie, w tym game objectie audio source i tutaj dajecie ten dźwięk klik, co też będzie w paczce, jakiś tam, on brzmi jakoś tak, taki głupi, jaki znalazłem w internecie. Taki tam zwykły. I ten audio source przyciągacie właśnie do kliku. W obrazku dajecie sobie jakoś tutaj obrazek, co na przykład zrobicie w Gimpie, czy tam gdzie chcecie. I tutaj na przykład macie twórców tam, co chcecie tam pisać, piszecie. Tworzycie tak, Game Object Creator i GUI Texture. Tu dajecie tą teksturę. Właśnie. Tutaj sobie ją gdzieś... Tutaj ją sobie skalujecie jak chcecie, tutaj ją przemieszczacie. Nazywamy na przykład, ja tu mam dam obrazek jakiś.
Ok. Dajcie na przykład właśnie też do menu. W tym skrypcie właśnie ten obrazek dajecie tutaj. Tutaj play on awake to odznaczacie, bo gdy uruchomimy grę, to ten dźwięk się nam zapeluje, a tego nie chcemy. Lub też nie ma być zaznaczony. No i play. No i takie coś właśnie wam to da. Dodatki i właśnie ten tutaj, ta tekstura wam się tutaj pokaże. A tak zniknie. No wyjdź to wiadomo, wyjdzie nam z gry. Gra i wstecz. I te GUI skiny muszą być przydzielone, bo jak nie będą, to skrypt nie będzie działał, albo po prostu będą takie szare kwadraciki zwykłe. Tutaj macie jeszcze w tych GUI skinach te czcionki. Ja tam mam jakieś mam dane i one też muszą być w paczce, nie możecie ich tutaj zmieniać. On jest tutaj gdzieś, o ten właśnie taka. Ten. O, okej. Przyciski tutaj macie, możecie sobie tam w GUI skinach pogrzebać, tu macie te całe kilka przycisków tam. Ja tutaj wam jakoś tam dałem. Możecie wszystko zmienić sobie, ale tego menu pauzy nie dostaniecie, bo to będzie w następnym odcinku, bo jeszcze nie jest dokończony ten skrypt. Tutaj też macie tam gracz, kamera i takie tam. No i głównie ten skrypt właśnie menu pauzy działa tak, że tu gdy wejdziemy do gry, escape to wam się pokazuje kursor myszy, a gdy escape naciśniemy, to znika, ale tutaj w edytorze akurat to nie działa, ale jak gdy zbuildingujemy grę, no to będzie wszystko działać. Tu no, zapis tutaj też jeszcze nie działa, więc ja no, tutaj to muszę zrobić. To zapis tutaj będzie akurat zapisywać i wczytać pozycję gracza, a jeśli chcecie tam na przykład coś innego, no to musicie sami tam sobie popracować, bo ja nie wiem, kto by to wolał, nie? Tutaj dźwięk, obraz będzie wszystko gotowe w następnym odcinku. No i do menu, przenoszę nas do menu. I poczekajcie, zaraz wracam. Okej, ja jestem z powrotem, musiałem na chwilę przerwać, a to tam nieważne. No, na czym to ja skończyłem? Aha, no. To chyba było już właściwie na tyle, bo wszystko wam opisałem, gdzie to trzeba przypisać, no gdzie do czego. Jeszcze opiszę jeszcze raz to może. Tak, no te GUI skiny są tylko do właśnie tej czcionki i tych w ogóle tych przycisków, tych obrazków. Aby je edytować, po prostu wchodzimy w nie i tutaj sobie edytujemy, jak one tutaj mają być. Tutaj czcionkę własną możemy dać tutaj wielkość czcionki, tam takie różne te Bajery. Ale tutaj mamy klik, to musi być dlatego, żeby po prostu było słychać klik przy przycisk tego. Gdy na przykład naciśniemy, to był dźwięk naciśnięcia tego. Możemy jakiś tam swój dać, to tam nieważne. Tu obrazek robicie jakiś w gimpie gdzieś tam jakiś obrazek właśnie na przykład twórców, tam piszecie wszystko i wkładacie tutaj, ustawiacie, gdzie on ma być i będzie wszystko gotowe. I jeszcze wam opiszę tak, że musimy zapisać właśnie tą scenę i scenę naszej właśnie mapy. I ta scena tutaj musi być na 0, czyli menu tutaj. I menu, a mapa musi być pierwsza. Tu musi być na mapie, nasza mapa musi być po prostu numer 1, a menu 0, bo inaczej źle to będzie działać. No i to będzie było chyba na tyle. Więc w kolejnym odcinku mówię wam już, że będę pokazywał właśnie, jak stworzyć własne takie menu pauzy z ustawieniami i zapisem gry. No, czyli to już było koniec był. Więc zachęcam do subskrybowania, komentowania i łapkowania tego filmu, jeśli wam się spodobało. Nie wiem, i do kolejnego odcinka, do usłyszenia, na razie, cześć, pa.